Podpunkt trzeci. W punkcie piątym porządku obrad podjęcie uchwały w sprawie pokrycia straty finansowej netto za rok obrotowy dwa tysiące osiemnasty Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Ostrowie Mazowieckiej przez powiat ostrowski. Projekt uchwały Państwo radni otrzymali do zapoznania się. Projekt e, uchwały był konsultowany z Komisją Finansowo-Budżetową Rozwoju Powiatu i Rolnictwa. Proszę Panią Hannę Rostkowską, zastępcę przewodniczącego komisji, o przedstawienie opinii.
Komisja na posiedzeniu w dniu dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku analizowała projekt uchwały w powyższej sprawie. W posiedzeniu komisji wzięło udział trzech członków komisji na ogólną liczbę pięciu. Komisja wydała pozytywną opinię dotyczącą wyżej wymienionego projektu uchwały przy trzech głosach za, głosów przeciwnych i wstrzymujących się nie było.
Numer piętnaście łamane na sto sześć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście w sprawie pokrycia straty finansowej netto za rok obrotowy dwa tysiące osiemnasty Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Ostrowie Mazowieckiej przez powiat ostrowski została przyjęta przy trzynastu głosach za jej podjęciem, zero głosów przeciwnych, zero głosów wstrzymujących się.